Czas na kolejny odcinek Pieszo przez Małopolskę. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Proszę Państwa, po wielu treningach, po wielu miesiącach treningów, po y, sparingach, po wielu treningach, pierwsza kolejka Jadwiga versus Wiślacka Szkoła Futbolu na stadionie tuż w cieniu wielkiego stadionu przy ulicy Reymonta rozpoczną piłkarze Wiślackiej Szkoły Futbolu ubrani na biało, nasza Jadwiga na granatowo. Sędzia jeszcze przelicza wszystkich, czy jest tak jak należy. Bramkarz gotowy, bramkarz gotowy. Rozpoczynamy Ligę A U.
Gol! Gol!
Już pierwsza akcja drużyny rywala. Miłosz spokojnie.
Nie wyjdzie ta piłka. Zabierze ci!
I rzut rożny. Dośrodkowanie w pole karne, uderzenie. Dobra na akcja, już pędzą lewą naszą stroną. Niebezpiecznie. No to takie na pograniczu było. Trzeba wracać.
Kajtek, popatrz, nie opuszczaj.
Uderzenie z daleka. Dobra interwencja Wiktora, który zbił piłkę na słupek. Wiślacka Szkoła Futbolu nie odpuszcza. Próbują jeszcze zaatakować drugi raz. Jeszcze raz z prawej strony zagranie w pole karne i dobra interwencja Wiktora. Piłkę jest dobrze złapał w ręce. Teraz zagrywa do Piotrka. Czy my coś z tego zrobimy? Tak, jest podanie w stronę Kajtka. Kajtek teraz pędzi. Czy będzie szybszy niż bramkarz? Bramkarz.
Normalnie była obrona i on zamiast być w ataku, to on był na jakimś S P D.
Rozgrywają piłkę, ależ teraz dobre zagranie. Miłosz walczy tutaj o to, żeby przejąć piłkę. Zagranie do środka. Są nasi zawodnicy, dobra interwencja. Pole karne, zagranie, właśnie ósemka i gol. I teraz Akim.
A Kajtek nie wie chyba, co to screen.
Spokojnie. I spokojnie, trzeba rozgrywać piłkę. Zagranie.
Ależ teraz zagranie, dobrze Miłosz przeczytał to. Walczą nasi, próbują odzyskać piłkę.
Drużyna taka miała mnie.
Popatrzmy, jak rozgrywają piłkę w środku pola. My biegamy za nią. I znowu zagranie z prawej strony, płasko po ziemi, Akim. Nie ma z kim, patrz.
Nie ma z kim grać.
Zagranie do Michała. Michał, teraz dobre zagranie. Tylko właśnie. Znowu ruch był po podaniu, a nie przed podaniem. Oj. Powgrali nasi dobrze. Teraz Akim w pole karne. Akim.
A kim uderz już? Kurna miał na lewej.
Akim, zagranie, Kajtek. Uderz!
Bez rąk, miły.
Przytul się do niego. Brawo, jeszcze raz. Jeszcze popraw. Jeszcze pod nogą. Brawo, Przemek. Dawaj, dawaj, Kajtek teraz. Dawaj, dawaj. Brawo do końca. Brawo. Z podaniem, Kajtek. Brawo. Wychodź, Michał mu. A ja. O, bramkarz widać, że nie jest najlepszy, jeśli chodzi o grę nogami. Oskar. Wiktor. I mamy bramkę dwa do zera. O. Dobrze, Oskar. Do Akima. Akim. Akim. Akim w pole karne. Uderzenie. Piotrek. I teraz może uderzenie. Dobra interwencja bramkarza, chociaż błąd przy tym. Bramka! Bramka! Kuba zdobywcą bramki na jeden do dwóch. Środkowanie w pole karne i dużo nie brakło.
Kurna Jarek!
Dośrodkowanie w pole karne.
Dawaj, Kuba.
Dawaj, Kuba! I teraz szansa, dobre zagranie Piotrka. Kuba ze strzałem, uderz to! No szeroko, szeroko! Pokaż się, Piotrek, szeroko. Podanie. Akim. Akim. I teraz zagranie w stronę Jarka. Jarek. Teraz z tego może coś być. Michał teraz. Michał. Jest zagranie w pole karne. Kuba, uderz to! Jeszcze nie koniec.
Tak na bramkarza.
O, to takie... O my god.
Nie do środka! Mówiłem, nie gramy do środka. Cały czas grasz do środka, Wito.
Graj, graj, graj! Kuba.
dwa jeden. No. Akim, uderzenie płaskie. No. Dawaj Jarek! Strzał! Jo!
Dobrze! Dobrze!
O Jezu, tylko za mocno mu zagrał.
Jeszcze!
Dawaj Jarek, dawaj do końca, dawaj! No! Jeszcze dobij! Gol! dwa dwa! Ale Wito gra do środka, no i co ja, co, co mu zrobisz?
Dawaj, dawaj, Jaki! Kubę, Kubę, graj, Kubę!
I teraz, patrz! Prawa, lewa, Akim szybsze podanie albo! Strzał, strzał będzie.
Kubę, graj!
Gol.
Dawaj, dawaj!
Jezus. A! <laughs> Dawaj Jarek!
Podaj!
Otóż nie. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.